Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie. Jesteśmy pod Stadionem Narodowym i testujemy e, nowy mikrofon. Dzisiaj będzie motovlog o wszystkim i o niczym. Kolejny. Ale wam pokażę tutaj e, fajne furki. O ile to wszystko się nagra, mam nadzieję, że się nagra. Uwaga, teraz będzie żwir. Czujemy się jak Tomasz Gollob. I później się przelecimy kawałek po Warszawie, zobaczymy, co tam, co tam na Warszawie, co tam na tak zwanym mieście słychać. Tutaj jest spot cykliczny Youngtimer Warsaw. Takie fajne fury przyjeżdżają. Kiedyś przyjeżdżało dużo więcej, a teraz jakoś, jakoś lipo, może sezon, sezon ogórkowy czy coś. Więc spadamy ze Stadionu Narodowego. Tutaj możecie sobie kuken luken zrobić. Strasznie blisko mam ten mikrofon i jest strasznie wielki. Strasznie blisko ust w, sen w sensie. Ale myślę, że będzie mnie dobrze słychać. To już chyba trzeci czy czwarty motovlog, który jest z tego miejsca. Ale ja bardzo to miejsce lubię, jak wcześniej wspominałem. Więc dlatego jutro też są jakieś spoty. W czwartek jest więcej spotów. Różne ciekawe e, i mniej ciekawe fury przyjeżdżają. Musiałem sprawdzić, czy, czy mam moją zajebistą torbę na bak. No tutaj chciałem pojechać, ale tutaj zrobili jednokierunkową. Nawet o tym nie wiedziałem. Gdzie by tutaj pojechać? Pojedziemy jeszcze tutaj sobie w prawo, bo są ładne widoki. To czemu by nie skorzystać i nie popatrzeć? Przynajmniej tyle, co możemy zrobić. Tutaj kolejne dziewczyny jadą. Fajnie, muszę się wybrać wreszcie na rolki, bo w tym roku byłem chyba tylko dwa razy i dwa razy zmył mnie deszcz. Także muszę pojechać sobie pójść, znaczy pojechać, znaczy tutaj przyjechać na furą. Uwaga, znak.
Teraz teścik nowego mikrofonu przy trochę wyższej e, prędkości, nie jakiejś zabójczej, ogromnej, ale troszkę wyższej. Tutaj coś chłopaki pokombinowały. Tutaj mamy ograniczenie do trzydziestu. No powiem wam, że, że jakoś nie ufam tym oponom na zakrętach. Dobra, słuchajcie, trochę czasu minęło od kiedy nagrywałem tamtą pierwszą część. Dla was to było pół sekundy, dla mnie jakaś godzinka, robi się powoli ciemność. Zaraz postaram się wrzucić kamerkę w ten tryb low light. Zaraz się gdzieś zatrzymamy i to zmienię. No i wiecie, taki luźny motovlog. Znowu będę pieprzył o, o wszystkim i o niczym. Może gdzieś tam się przejedziemy kawałek przez centrum. Tutaj na buspasie nie mogę za bardzo jechać, ale zaraz się zatrzymam i wrzucę kamerkę w tryb ten, ten nocny i zobaczymy, jak nagrywa w trybie nocnym. O, tutaj mogłem sobie wjechać. Dobra, sobie wjadę tutaj po prostu na ten parking. Dobra, tryb low light włączony, czy jakkolwiek on tam się zwie. Taka ciekawostka, on tylko działa od sześćdziesięciu F P S-ów. Także tak to wygląda. Ło, jakiś śmieciuch mi mnie trafił. Dobra, przejdziemy się kawałek e, trasą szybkiego ruchu, bo zajebiście gorąco jest. Mimo że gorąco nie jest, ale w tych ciuchach to wiecie, w mieście wszystko jest nagrzane po upałach. Zobaczycie sobie Warsaw, może nie by night, ale by wieczór. Przejedziemy się może kawałeczek dalej. Miałem tutaj zjechać, ale, ale przejadę się kawałek dalej. Tradycyjnie motovlog o wszystkim i o niczym może się skończyć w każdej chwili, gdyż, bo ponieważ bateria jest na wykończeniu. Ja sobie mam taki pomysł, że zawsze jak wyjeżdżam, to, to nagrywam jakieś tam tematyczne motovlogi. Dzisiaj akurat udało mi się nagrać jeden, a że mam jedną baterię do GoPro, no to To, to myślę, że a że mam jedną baterię do GoPro, no to, to jak bateria się skończy, to i skończy się, jak wiadomo, nagrywanie. Może przejdziemy się e, alejami ujazdowskimi. To chyba tutaj powinienem skręcić. Trakt Królewski. Właśnie tak. Słuchajcie, e, nie wiem, czy wspominałem, ale zmieniłem sobie żarówkę e, w szerszeniu. No i ta żarówka trochę lepiej świeci niż ta poprzednia. Ta poprzednia była e, taka ciekawostka, e, jeszcze oryginalna, jap- japońska. Dobra, tutaj sobie poczekamy. Tutaj jakaś fajna stara Honda. No i przejdziemy się tak zwanym traktem królewskim. Tutaj sobie światełka zapal, panie. No i tutaj, słuchajcie, zdaje się, że w tym budynku mieści się tu w tym albo, albo w tym Kancelaria Rady Ministrów, czyli siedzi nasza panująca obecnie pani, pani premier. Ten tutaj se skręcą, ten pojedziemy tutaj, a tutaj jedzie policja, to nie będziemy świrować pawiana. Ogólnie policja jakoś po tym szczycie na to więcej. Jaki fajny kiosek. No i tutaj sobie zaparkujemy. Nie wiem, czy też tak macie, ja już trochę na tym moto jeżdżę, nie jakoś dużo, ale trochę latam i, i jeszcze, jeszcze mi się czasami biegi lubią popieprzyć. Czasami. Tutaj jak ładnie podświetlili ten I C B C, cokolwiek to jest. O, i tak to się oto prezentuje Warszawa wieczorem z pokładu Hondy Hornet sześćset dziewięćdziesiąty ósmy rok produkcji. Ale słuchajcie, ja będę powoli się zwijał na tą złą stronę Wisły, bo muszę jeszcze ogarnąć parę rzeczy. Jeszcze tutaj przejdziemy koło e, nacjonalnego stadionu naszego, który na początku mi się strasznie nie podobał. Teraz, teraz mnie się podoba zdecydowanie bardziej. Zobaczcie, ile ludzi nad Wisłą, nie wiem, czy to widać. Mam nadzieję, że tak.
Nie wiem, czy w ogóle coś wrzucę z tego, bo to taki, taki test lowlighta i mikrofonu. No ale zobaczymy. Może coś wrzucę. Dobra, słuchajcie. Ja nie będę zamulał już wam dłużej. Dzięki za oglądanie. Zostawcie suba, jak się podobało. Zostawcie łapkę w górę i do usłyszenia w kolejnym motovlogu, w kolejnej nagrywce. Na razie, cześć.